Miasteczku. Jak tam noga?
Jonah, popatrz. To zagadka. To opis drogi. By znaleźć miasto, idź wybrzeżem na południe, póki nie trafisz na różową rybę.
Znalazłem coś, co pasuje. To różowe delfiny. Żyją tylko w Amazonce.
Dalej idzie to tak. Następnie idź za sercem węża aż do góry ze srebrną koroną. A popatrz na to. To jest konstelacja Hydry, czyli węża. Ta gwiazda jest jej sercem. Wyznacza południowy wschód.
Czyli co, południowy wschód od Amazonki? Brazylia?
Peru.
Peru?
No dobra. To ta data z ruin, widzisz? Tu widać uszkodzenia. Ta liczba wygląda jak majańska trzynastka. Ale jeśli to naprawdę jest ósemka, uwzględniając precesję, to...
Co?
A, precesję. Ziemia jest nachylona, więc wraz z upływem czasu gwiazdy pojawiają się na horyzoncie w zupełnie innym miejscu.
Rozumiem.
W majańskim kalendarzu to dwa tysiące lat różnicy. Wtedy serce węża wskazywało dokładnie na wschód.
Więc to dlatego jest w Peru, a nie w Brazylii. Trójca poszukuje w złym miejscu.
Dokładnie. Musimy poszukać góry ze srebrną koroną w Peru. Jest tego więcej, coś o jakimś e, kluczu. Czego poszukuje trójca w ukrytym mieście?
Doktorze, znaleźliśmy ją.
Tak? Gdzie jest?
Też to słyszałaś.
Sprawdźmy, gdzie pójdzie.
Czekaj, chwila. Będziemy rzucać się w oczy. Spróbujmy się wtopić. Ludzie trójcy są uzbrojeni. Ponoć ściągnęli posiłki.
Nie przeszkodzę im. Nie chcę powtórki z ostatniej komórki, którą zdjęliśmy.
Wiedzą, że byliśmy w drugim miejscu. Czyli nici z wolnej nocki.
Gdzie zniknął Dominguez?
Nie może być daleko. Musi być gdzieś na dziedzińcu.
Tak.
Rozejrzyjmy się.
Ktoś musi coś wiedzieć.
Ej, Sami, jak leci?
Dziękuję, Jonah. Mówiłem, że dam radę.
Gdzie on się podział?
Nie przestawajmy szukać.
Niebo wygląda pięknie.
Ach, na widok tego jedzenia zaczyna burczeć mi w brzuchu.
Powinnaś była coś zjeść.
<laughs> Byłam zbyt podekscytowana.
Jak zwykle.
Jak twoja noga?
Dobrze, kiedy o niej nie myślę.
Młodość marnowana jest przez młodych, złotko.
Tak się mówi.
Nie ja. Ja miałam prawdziwie dziką młodość.
<laughs> Uwierzysz w to? Przyłapali go na piciu z ofrendy.
<laughs> O rany. Jestem pewna, że jako dziecko byłam równie kłopotliwa.
Mm, Nie trzeba go karać. Tequila to załatwi. Wypił wystarczająco dużo.
Widzisz go?
Nie, nie przestawajmy szukać.
A, tak się cieszę, że ten dzień w końcu nadszedł.
Nie widzę go. Nie przestawajmy szukać.
Nie powinieneś coś
Patrz, to dla mojego ojca.
Może mogłabym zapalić jedną dla swojej matki. Właściwie to nie lubię tłoku.
Wolisz burzową gwardię czy nieśmiertelny?
<laughs> Nie, tu mi dobrze. Zdecydowanie zrobiłeś na tubylcach wrażenie.
Podoba mi się tutaj. Dobrzy ludzie.
Jonah jest przy bramie.
Widzę go.
Posłuchaj, pilnuj, żeby mnie nikt nie śledził.
Mogę pokonać tę ścianę inaczej.
Zajmę się tymi kolesiami. Czołem, panowie, jak leci? Dobrze. Nie wolno ci iść dalej. Podobno trwa jakaś szalona fiesta z laskami, które mają na twarzach wymalowane czachy.
Wiecie coś o tym?
To nie dla turystów.
E, Maria mnie zaprosiła, znacie ją. To moja kuzynka. Moja abuela się tu urodziła, pani świeć nad jej duszą. Chciałem złożyć jej ofiarę, czy co tam się u was robi z tymi kocami. Dobra, e, wiecie co? Chyba jesteście zajęci. Nie będę wam dłużej przeszkadzał. Róbcie swoje. Dziękuję za służbę i bezpieczeństwo. Nara.
Jonah, jestem w środku.
Dobrze. Przy bramie nie było wcześniej tych strażników. Dominguez musi coś podejrzewać.
By znaleźć ukryte miasto, idź wybrzeżem na południe, aż natrafisz na różowe ryby. Potem goń za sercem węża na górę o srebrnej koronie, gdzie schodzą się bliźniaczki. To gwiazda Alfard, samotnik, najjaśniejsza gwiazda na zachodnim niebie i serce gwiazdozbioru Hydry. Przed dwoma tysiącami lat zaszła na zachodzie. Tam właśnie mam nadzieję znaleźć ukryte miasto. W majańskim kalendarzu długiej rachuby wszystkie daty składają się z pięciu liczb. Tę liczbę uszkodzono, by wyglądała jak trzynaście, ale w rzeczywistości to osiem. To różnica dwóch tysięcy lat. Gwiazdozbiory byłyby w zupełnie innej pozycji, więc gwiezdna ścieżka prowadziłaby na zachód, gdzieś w Peru. Ostatnia liczba na lewej kolumnie to zero. Trójca to prastara, tajemnicza organizacja kierowana przez przypominającą Illuminati Wysoką Radę, która powstała jeszcze przed naszą erą. Celem Trójcy jest odnalezienie i wykorzystanie wszystkich starożytnych artefaktów na świecie. Ścigam ją, odkąd się dowiedziałam, że stoi za śmiercią mojego ojca. Od tego czasu wraz z Jonah wytropiliśmy mnóstwo komórek organizacji, ale wszystkie inne znalezione ruiny i grobowce uległy zniszczeniu, z wyjątkiem tych w Cozumel. Muszę się dowiedzieć, czego Trójca szuka i co chce osiągnąć, a potem ją powstrzymać.
Jonah jest ocalałym i dobrym przyjacielem. Spotkałam go kilka lat temu w czasie pierwszej wyprawy na pokładzie Endurance. Już w pierwszej rozmowie mnie rozśmieszył, nazywając mnie ptaszyną. Od tego czasu przeżyliśmy wiele, a kiedy straciłam kontakt z Sam, moją najlepszą przyjaciółką, Jonah zawsze mnie wspierał. Pojechał ze mną do Kitieżu i pomógł mi znaleźć boskie źródło, artefakt, którego szukał mój ojciec, gdy zginął. Kiedy zniszczyłam boskie źródło, by nie wpadło w ręce Trójcy, Jonah pomógł mi ją tropić komórka po komórce. Kiedy skończyłam rozszyfrowywać notatki ojca, Jonah uznał, że najlepiej będzie zacząć w Cozumel. Na początku mu nie wierzyłam, ale miał rację. Wykopaliska w Cozumel jako jedyne ze znalezionych przez nas nie zostały zniszczone. Teraz wiem czemu. Trójca wie, że brakuje elementu układanki. Muszę go odnaleźć przed nią.